Hej, cześć, siemano moi drodzy! Z tej strony Patryk. I jak widzicie, to jest Need for Speed Most Wanted 2012. Chyba. Najnowsza wersja Need for Speed Most Wanted. Most Wanted czy Most Wanted? Most Wanted? Nie wiem, jak to się wymawia. Pierwszy raz odpaliłem sobie tę grę, znaczy drugi, o, bo raz tam z kolegą sobie odpaliliśmy. I powiem wam, że nie umiem tu jeździć. Znaczy już ogarnąłem troszeczkę, bo to trzeba trzymać A, żeby jechać do przodu, Z, żeby jechać do tyłu. I nie wiem, odpaliłem grę i było jakieś strasznie długie intro, którego nie szło pominąć. I teraz po prostu po tym intrze od razu całą repetą puściło mi samochód, którym muszę po prostu kierować. No to sobie kieruję po prostu. Zobaczymy, jak to wyjdzie. A no i tak po prostu sobie pogram dzisiaj troszeczkę. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Jadę tam, gdzie mnie ta zielona kreska prowadzi.
You found your first car. There are many out there waiting for you.
Pięknie.
Just look for vehicles with badges above them.
I co mam teraz zrobić?
Hit the button to switch.
Coś tu do mnie mówi. No mniejsza. Mam wcisnąć E. To wcisnąłem. Jakieś intro.
Every car you find has its own set of rules.
To jest angielski, więc ja tego nie zrozumiem, więc sorry.
They can be accessed at any time using Easy Drive. Choose Set Destination
Bardzo podoba mi się grafika w tej grze, powiem wam szczerze. I gram sobie w tę grę na laptopie i powiem wam, że śmiga, wow, bosko.
The start position on your map. Follow it.
No ja chcę już jechać. 6. No to wcisnę sobie 6. Aha, i mam jechać. No to jadę.
To start the race, pull up to the checkpoint and spin your wheel.
Z plus A, żeby wystartować event. Case to the city. Nie wiem, o co chodzi. No mniejsza. <coughs> Zobaczymy, co tutaj nam się włączy. Jakieś oczywiście znowu epickie intro. No ale mniejsza z tym. Aha. I ja sobie zastopuję na razie tę grę, bo zapomniałem sobie włączyć stopera, a nie chcę, żeby odcinek był jakiś ekstra długi. Dobra. Tu sobie kieruję, tu jadę. I co, ja mam się z nim ścigać, czy...
Ło, źle pojechałeś, cioto. Ale ze mnie ciota, źle pojechałem. No mniejsza, no to się trochę pobawię po prostu. A co to mi się robi? Mniejsza, nie ogarniam jeszcze sterowania w tej grze do końca. Nie jest to nic wybitnie trudnego. No ale po prostu, jeszcze w laptopie są tak małe strzałki, że nimi gówno idzie zrobić, za przeproszeniem. Jeżeli następnym razem będę grał sobie właśnie na laptopie, to podłączę sobie chyba normalną klawiaturę. <laughs> Brawo, Patryk, brawo. Jeszcze go wyprzedzimy, mówię wam. Kurwa. Sorry, ale nie umiem jeździć. No nie! Nie tu skręciłem, Patryk, ty cioto. Dobra. <laughs> O my g, co to jest w ogóle? No mniejsze, ale powiem wam, że jeździ się zajebiście, za przeproszeniem. Jest taka płynność tej gry. Dawno mi się tak fajnie nie grało, naprawdę. Ja nie jestem żadnym fanem wielkim Need for Speeda, nic takiego. Mam kuzyna, który jest wielkim fanem Need for Speeda, ale naprawdę ta gra mi się podoba. Jest spoczko. Jestem pierwszy, lol.
Finishing first or second wins mods for your car. Fit these immediately for an instant upgrade. Or use Easy Drive later to change your tires, nitrous, chassis, body, or transmission.
Aha, jakieś nowe części dostałem, czy coś takiego. Dobra.
Speed points take you up the most wanted list, and racing is just one way to win them. Pick up more by smashing through barriers, blasting past speed destroying
Speed point. Jakieś speed pointy, jakieś punkty chyba. O to chodzi. Ale powiedzcie, czy to nie jest fajnie wszystko pokazane. Te właśnie wstawki mi się tu bardzo podobają.
Autolog tracks every speed point you earn.
Dzisiaj powiem wam szczerze, że na tym filmie ogarniam sobie tę grę troszeczkę.
The more you earn, taking on drivers and dominating your friends.
No a czemu by tego nie nagrać? Dobra.
Want to check your progress? Easy Drive is there to help you hunt down all.
Dobra, co ja mam teraz robić? Kto to wie? Mam tu coś takiego jak mapa? Obstawiam, że pewnie nie. O, jest mapa. Zobaczymy, o co chodzi. Może tu będzie coś fajnego. Tam jestem ja. Speedrun. A jest może... Co jest? Nie wiem. Nie wiem, co ja teraz zrobiłem. Ale... O, muzyczkę mi włączyło. Jeszcze raz sobie włączę tę mapę. Ja jestem tutaj. Jakiś wyścig, coś takiego. Nie ma nic takiego. Z, A. Aha. Dobra. Ja jestem najbliżej którego? Tego punktu. No, enter. Start race. No. Aha, i mogę tam chyba jechać, tak? Aha, no to dobra. Powiem wam szczerze, że o to mi właśnie chodziło. Patryk, udało ci się. Kozak jesteś. Spalimy gumę? Dobra. <laughs> Pięknie, Patryk. Dobra, to pojedziemy sobie po prostu w to wyznaczone miejsce i zobaczymy, co tam dalej. Po prostu sobie dzisiaj pojeździmy. Myślę, że mi to wybaczycie. Taki po prostu odcineczek z dupeczki. Hopsa. Skręcimy sobie tu. Kurczę, ale mi się grafika tu podoba. Jezu. Tak, kurwa, w mur, tak. Sorry, że tak przeklinam dzisiaj brzydko, nie wiem czemu. Po prostu tak... Tak, nie wiem. Nieładnie tak, wiem. A, ja tu zawsze biorę strzałkę do tyłu, a tu jak zruszę... Jak jeździsz? Jak zruszę strzałkę do tyłu, to nie pojadę raczej. Bo muszę trzymać Z. Tak, jeszcze w schody. Dobra, teraz muszę przytrzymać sobie A.
Ło, ale zarzuciło. <sighs> Dobra, Stachu, jadymy. O, taki motyw w tunelach jest zajebisty. Dobra, pojedziemy sobie teraz troszeczkę. Ta, przyjebał w mur. Muszę nawrócić. <laughs> Powiem wam, że... Aha, mogę jechać prosto. Aha, to pojadę. Powiem wam, że chyba w dzisiejszym tym odcineczku to się nie pościgamy. No ale przynajmniej dojadę w to wyznaczone miejsce. Hopa. Gdzie my mamy jechać? Aha, już wiem. Tu. Tu mamy sobie jechać. Lol, ale żeby nie umieć jeździć, no to jest obłęd. Nie, na serio, nie jestem przyzwyczajony tutaj jeszcze do tego sterowania, tym bardziej jeszcze jak mam, wiecie, klawiaturę laptopową. Aż mi się klawisze pomyliły. No comment. Pamiętaj, żeby wdusić A. Dobra. Patrzcie, jak tu wejdę. Dobra. Więc tak sobie troszeczkę pojeździliśmy z dupki, więc to tyle w dzisiejszym odcinku z Need for Speed Most Wanted. To był tak jakby wstęp, pokazanie wam tej gry, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku z Need for Speeda. Trzymajcie się, no i cześć!